Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na krótkim briefingu przewodniczącego zespołu parlamentarnego do spraw zbadania przyczyn katastrofy Tu-154M, posła Antoniego Macierewicza. Bardzo proszę, panie przewodniczący.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, od kilku dni Platforma Obywatelska i pan premier Tusk, rzecznicy pana premiera Tuska dosyć nieudolnie próbują odeprzeć od siebie te proste stwierdzenia wskazujące na to, iż ich działania, zwłaszcza działania pana premiera Tuska w związku z wyborem konwencji chicagowskiej, miały wszelkie cechy działania na szkodę państwa polskiego, na szkodę polskiego interesu. W związku z tym przypomnijmy w skrócie, ta sprawa była podejmowana, ale w skrócie myślę w tym kontekście tych nieroztropnych i nieudolnych prób obrony. Przypomnijmy, jak wyglądał wybór konwencji chicagowskiej, a dla wyjaśniania katastrofy z 10 kwietnia 2010 roku. Jak Państwo wiecie, wszystko zaczęło się od telefonu z Moskwy. No niestety tak często bywało w dawnych czasach, że wszystko zaczynało się od telefonu z Moskwy. Teraz też zaczęło się od telefonu z Moskwy. To pan Morozow podyktował, że będzie rozpatrywana ta tragedia, będzie analizowana według załącznika 13 i w rozmowie z panem Klichem taką dyspozycję przekazał. Co to znaczy? Co to znaczy w swoich konsekwencjach? Ano znaczy to, że gdy pan Putin został przewodniczącym Komisji Rosyjskiej, rozporządzeniem przyjął, że właśnie załącznik 13 będzie narzędziem analizy tej tragedii, a rząd polski, jak widzimy w oficjalnym raporcie MAK-u, zaakceptował to stanowisko. Krótko mówiąc, inicjatywa od początku była rosyjska, dyktat był rosyjski i akceptacja była pełna ze strony rządu pana Tuska. Jakie to z sobą niesie konsekwencje i czy to w ogóle miało, czy były w ogóle podstawy prawne do takiego działania? Jak Państwo widzicie, artykuł 3 mówi bardzo wyraźnie, jednoznacznie, że konwencja stosuje się wyłącznie do lotów cywilnych. Nie stosuje się, jest tu mowa expressis verbis, nie stosuje się do lotów wojskowych, ale jest także artykuł 82, na który już nie zwracano uwagi, o którym mówiłem tylko w czasie, a był to już wieczór i mam wrażenie, że Państwo nie mieliście możliwości tego relacjonowania podczas debaty sejmowej ostatniej. Mianowicie artykuł 82 wyklucza możliwość zastosowania jakichkolwiek ustaleń, które są sprzeczne z konwencją i zabrania zawierania między członkami konwencji jakichkolwiek porozumień, które byłyby sprzeczne Z ustaleniami konwencji. Jak Państwo widzicie, wyraźnie jest powiedziane, że członkowie uchyla wszelkie zobowiązania i porozumienia między nimi niezgodne z jej postanowieniami oraz zobowiązują się członkowie konwencji do niezaciągania tego rodzaju zobowiązań i niezawierania tego rodzaju porozumień. Krótko mówiąc, członkowie konwencji nie mogą zawrzeć porozumienia, że loty państwowe, loty wojskowe uznają za cywilne. Nie mogą pod groźbą uznania takiego działania za bezprawne. Tymczasem pan premier Donald Tusk od samego początku próbuje wmówić Polakom coś zupełnie odwrotnego, a nawet twierdzi, że dzięki konwencji można odwołać się od rosyjskich ustaleń. To była jego pierwsza reakcja na raport MAK-u. Państwo to świetnie pamiętacie. Ale oczywiście trwa przy tym nieustannie, mianowicie twierdzi, że przyjęcie konwencji dało nam najwięcej gwarancji, że uzyskamy maksimum materiałów. Jest to szczególna nieprawda, dlatego, bo główne materiały uzyskaliśmy wtedy, kiedy konwencja jeszcze nie była brana w ogóle pod uwagę, bowiem nasz akredytowany został wyznaczony dopiero 15 kwietnia, a główne materiały Polska otrzymała do 15 kwietnia. Widzimy więc, że pan premier myli się. Najważniejsze w tym wszystkim jest jednak coś innego i na to chcę zwrócić uwagę. To nie my. To nie my jako pierwsi wskazaliśmy, że wybór konwencji jest bezprawiem i godzi w interesy państwa polskiego. Zrobiła to osoba najbardziej kompetentna w tej materii, mianowicie prokurator nadzorujący prowadzenie tej sprawy w dniu 12 kwietnia tam na miejscu w Smoleńsku. Pan prokurator Krzysztof Parulski. Pan prokurator Krzysztof Parulski, jak państwo wiecie, nie jest członkiem dawnej opozycji antykomunistycznej. Pan prokurator Krzysztof Parulski nie zakładał Komitetu Obrony Robotników. Pan prokurator Krzysztof Parulski nie wprowadzał w Polsce lustracji. I pan prokurator Krzysztof Parulski nie jest członkiem Prawa i Sprawiedliwości. Odwrotnie, pan prokurator Krzysztof Parulski dzisiaj, wtedy pułkownik, dzisiaj generał, otrzymał szlify generalskie od pana prezydenta Komorowskiego. I to on wtedy, kiedy Edmund Klich próbował narzucić konwencję chicagowską, tam na miejscu w Smoleńsku powiedział bardzo jasne. To jest sprzeczne z polskim interesem. To jest działanie na szkodę Polski. Nigdy się z tym nie pogodzę, a dokładniej nie przyjmuję tego do wiadomości. Dlaczego to zostało przyjęte? Jak powiedział pan Edmund Klich, ponieważ tak kazał Morozow. Ja muszę tak działać, mówi pan Edmund Klich, bo tak kazał Morozow. Krótko mówiąc, Moskwa poleciła i tak trzeba działać. I mimo tego, że prokurator nadzorujący tę sprawę Pan Krzysztof Parulski, prokurator prokuratury wojskowej, mówi, to jest działanie na szkodę Polski. Po dzień dzisiejszy tak sprawa jest przedstawiana przez premiera Rzeczpospolitej. Rozsądźcie państwo sami, czy pan premier i jego urzędnicy byli uprzedzeni przez najbardziej kompetentną osobę, że przyjęcie konwencji chicagowskiej jest działaniem na szkodę Polski, czy nie byli uprzedzeni? Wiedzieli, że działają wbrew polskim interesom, czy nie wiedzieli? Wiedzieli, że organy wymiaru sprawiedliwości uważają, że tak robić nie można, czy nie wiedzieli? To wszystko. Dziękuję bardzo.